Chcę wam życzyć wszystkim wesołych świąt, szczęścia, zdrowia i obfitego Mikołaja i aby Sylwester był udany.
Z okazji Świąt Bożego Narodzenia życzę Wam wszystkiego najlepszego, udanej Wigilii i prezentów w Waszym guście.
Dla każdego, kto ogląda ten film, chciałabym przekazać wesołych świąt, najlepszych prezentów, szczęśliwego Sylwestra, po prostu by cały nowy rok był udany. No i w sumie <laughs> po prostu wesołych świąt.
Wesołych świąt. Um, puszczę wam z tej okazji jako prezent kolendę.
Z okazji Świąt Bożego Narodzenia życzę każdemu oglądającemu udanych świąt, prezentów oraz miłego spędzenia czasu.
Wszystkiego dobrego z okazji świąt.
Wesołych świąt i wielu prezentów pod choinką.
Z okazji Świąt Bożego Narodzenia życzę dużo prezentów i zdrówka, jak i miłego spędzenia czasu z rodzinką.
Wszystkiego najlepszego z okazji Świąt Bożonarodzeniowych. Dużo zdrówka oraz smakowitej kawusi.
Chciałabym życzyć wszystkim wesołych świąt i żebyście byli zdrowi, żeby było u was jak najlepiej i właściwie tyle.
Wszystkiego najlepszego z okazji Świąt Bożego Narodzenia.
Wesołych świąt, moi drodzy, żebyście spędzili je w gronie najbliższych i udanych prezentów. Tylko nie udławcie się ościami z karpia.
Dzień dobry lub dobry wieczór. Mówi do was Sunbee. Znacie angielski? Słońce pszczoła. Gram w tym cudownym fandubbingu dwie postacie. Hanako z mangi Hanako oraz, oraz gram również Zenitsu z anime Demon Slayer. Zebraliśmy się tutaj, żeby życzyć wam Merry Christmas. Znacie angielski, znaczy to dobrych świąt. A więc chciałabym wam życzyć zdrowia, szczęścia, pomyślności, dużo radości oraz szczęścia na nowy rok. Przygotowałem również dla was wszystkich wierszyk, bardzo wzruszający, więc mogę się popłakać. A więc zaczynamy. Śniegu popachy, smacznej kiełbachy, prezentów kupę, <laughs> rózgi na dupę, pupę, do nieba choinki, wędzonej szynki, przygód miłosnych, wspomnień radosnych. Powalającego uroku, a w Sylwestra klejącego kroku.
Wesołych świąt, kochani.